I zaprasza nas do tej radości. Dlatego Biblia mówi, Ty zdroje kierujesz do strumieni, z Twoich komnat nawadniasz góry, każesz rosnąć trawie dla bydła i roślinom, by człowiekowi służyły. Bóg prowadzi fascynujące życie i jest przepełniony radością. Bez wątpienia najradośniejsza istota we wszechświecie. My mamy kropelki radości, On ma pełnię. I Bóg mówi, wejdź do radości Twego Pana, wejdź do mojej radości. Stworzył Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył, mężczyznę i kobietę. To są słowa z pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju, 27 wiersz. Kochani, nam się kojarzy tak, jeśli dzisiaj słyszymy, Bóg Cię stworzył na swoje podobieństwo, to my mówimy, no tak, mam rozum jak Bóg, znaczy w odpowiedniej proporcji, mam wolną wolę, tak jak Bóg, ale to jest napisane w pierwszym rozdziale, 27 wersie. Tam jeszcze nic nie było o rozumie. Zresztą rozum, wola to dopiero są terminy greckie, dużo później. Co my wiemy o Bogu w pierwszym rozdziale, 27 wersie? Gdyby ktoś, kto się zupełnie nie zna na objawieniu, zaczął czytać Biblię i czyta, to co robił Bóg do pierwszego rozdziału 27 wersu? Tworzył. Niebo, ziemię, oddzielił ciemność od lądu, zwierzęta, płazy, gady i w 27 mówi i stworzył człowieka na swoje podobieństwo. Czyli w czym się to podobieństwo obnaża? W kreowaniu, w tworzeniu, w życiu, które wyraża się w aktywności. W życiu, które wyraża się w aktywności, w pełnym fascynacji stwarzaniem. Zostaliśmy stworzeni na Jego podobieństwo. I od razu przypomnę to, co mówiliśmy u świętej Anny. Mężczyzna stwarza świat, wymyślając nowe rzeczy, rzucając się w dzikie sprawy, rzucając się w jakieś niebezpieczeństwa. To go pasjonuje, to go fascynuje. Kobieta oddziaływuje na świat pięknem. Kobieta inaczej uczestniczy w aktywności świata. Kobieta ma dbać o swoje piękno, bo swoim pięknem uruchamia mężczyznę, uruchamia rodzinę, uruchamia świat. I poplątanie wynikające z grzechu polega na tym, że facetom się nie chce tworzyć, boją się tworzyć, boją się ryzykować, boją się wypłynąć na głębie, a panie przestały wierzyć w swoje piękno. I tu straciliśmy podobieństwo do Pana Boga, który jest i piękny, i ryzykowny, i urzekający, i twardy, i kreatywny. Czy Państwa dziwi, że syn Smolarka gra w piłkę? Znaczy syn starego Smolarka młody gra w piłkę? Czy Państwa dziwi się, że syn Stuhra jest aktorem? Czy Państwa dziwi to, że córka Markowskiego też robi karierę muzyczną? Możemy się dyskutować, ale no na pewno jakoś tam śpiewa. A my co robimy? A my jesteśmy dziećmi Boga Stwórcy. I nasz problem polega na to, że my nie mamy radości stworzenia. Że robimy często bezsensowne, głupie prace. Mi nie chodzi nawet o te zawodowe, ale że w domu ludzie nie mają korzyści tworzenia. Żona już od lat wie, że nie zachwyca męża. Zresztą on jej właśnie ciągle mówi, gruba jesteś, brzydka jesteś, pryszczata jesteś. On jej rozgrzebuje rany, bo sam jest zraniony.
A jemu się nic nie robić. Przede wszystkim nie robi swojego największego dzieła. Panowie, największe dzieło, mieć synów i córki. To dotyczy księży tak samo. Ja się nie mogę zawsze napatrzeć. Jak jestem gdzieś w domu, mówię, to już Państwa żegnam, to sobie pójdę do autobusu. Proszę księdza. Syn księdza odwiezie. Marek, masz kluczyki. I zajedziesz na stację i zatankujesz benzynę. Albo nie, ja jutro zatankuję. Tato, to zajadę na stację i nie będę tankował, dobra? Żeby tylko pojeździć. Mój syn. W tym tygodniu byłem u pewnych państwa, no więc mała Marta dała cały koncert. Tatusiu, zagrałabym na flecie. Niby to tak jej się nagle na flecie chciało grać, bo ja przyszedłem. Ale nie mam fletu. Flet się znalazł za chwilę. Tatusiu, zagrałbym, już flet mam, ale nuty zginęły. Boże, to podrywała mnie niemiłosiernie. No na szczęście miała 10 lat, nie muszę się chyba spowiadać. A potem jakieś gwiazdy zaczęła robić w pokoju. Drogie panie, wiecie, na co macie ochotę na dnie serca, tylko nawet o tym nie marzycie. Może nieraz już by wiek nie pozwolił, żeby gwiazdę zrobić. I na flecie zagrać. I żeby ktoś powiedział, jak jesteś piękna. Mi dziewczyna nieraz jedna opowiada, księdza, skończyłam kurs tańca, rok się katowałam i pojechałam na wesele. Usiadłam przy stole i czekałam, zaraz się zacznie. Jak zacznę wirować, to wam wszystkim oczy powypadają z pragnienia. I taki jest. Ja tu wam pokażę swoje piękno. Ona była cała podekscytowana. Nikt jej nie pytał, nie dłuży ci się na tym weselu? A panowie z rąk do rąk ją sobie wymieniali, bo tańczyli z nią i byli urzeczeni jej tańcem, jej lekkością. To będzie w niebie. Przepraszam, nie bierzmy tego dosłownie, tak jak tam świadkowie Jehowy nieraz malują, że to będzie tak dokładnie w niebie. W niebie ja tylko pokazuję kierunek. Będziemy żyli. Wszystkie kobiety będą przepiękne, a my panowie wrócimy do swojej odwagi, o którą się musimy ciągle starać. A co to jest teraz? To po co to nasze życie takie marne? A proszę Państwa, teraz to jest próba generalna. Teraz to jest próba generalna, że wiem, drogie panie, wy się zmagacie o piękno i to nie to chodzi mi o to fizyczne. I przeżywacie też upokorzenie swojej starości. My się, faceci, ciągle zmagamy z lękiem, że się nie sprawdzę, że się skompromituję, że mi nie wyjdzie, to już nic gorszego nie ma. Grzech odbiera mężczyźnie siłę, odwagę, pewność siebie. Kobiecie poczucie piękna, zdolność tworzenia relacji. Księga Rodzaju. Uczyńmy człowieka na nasz obraz podobnego nam. Niech panuje. To jest podobieństwo. Niech panuje. Nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią. Niech panuje. U tych państwa, u których byłem, prowadzą gospodarstwa agroturystyczne. Proszę Państwa, ten pan mnie oprowadzał. Tu pobudował domek dla turystów, tutaj robi stawy, ależ błysk wokół. Błysk wokół, nieprawdopodobne. Tutaj teraz muruję, tutaj założyłem to, tutaj studnia, tu mamy konie dla turystów. Dopóki była komuna, siedzieli jako rolnicy. I Państwo wiecie, jakie się wiodło życie na wsi. Teraz ma szansę czegoś stworzenia i tworzy. Nieprawdopodobna radość. Od razu widać, jakim się żyć chce. I nie chodzi tu tylko o pieniądze, które jakieś z tego są.